Hejka kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Jesteśmy na wakacjach, jak wiecie z poprzedniego vloga, w Jastarni nad polskim morzem. Jak widzieliście, Lileczka już bawi się z tatuniem na basenie. Mieczka usnęła. Bardzo chciała iść na basen, ale wstała dzisiaj, wiecie co, chyba około szóstej trzydzieści, więc wiedziałam, że będzie zmęczona, kiedy zjadły śniadanko dziewczyny. Ja dzisiaj trochę pospałam, tatoś mi pozwolił. Kiedy zjadły dziewczyny, poleciały z tatuniem na kulki. Gdzieś pies tu szczeka. Poleciały z dziewczyny z tatuniem na kulki i ja wtedy, wiecie, wykąpałam się, umyłam sobie włosy, zjadłam śniadanko. Teraz właśnie będę sobie robić kawkę i mam coś do przetestowania. Mija śpi, a właśnie Miki się obudził. Aga poszła do niego i zaraz pokażę Wam coś dla mamusiek do przetestowania mam i dam Wam znać, czy to jest ok, czy nie jest ok. Woda mi się właśnie gotuje i robię sobie kawkę i to już Wam pokazywałam. Mam kawkę z Natural Mojo i powiem Wam, że ta kawa jest bardzo, bardzo dobra i coraz bardziej przekonuję się do takiej normalnej kawy, a nie do kawy rozpuszczalnej, bo zawsze pijam kawę rozpuszczalną. I nawet Seba, który jest mega, mega smakoszem kaw, mówi, że jest e, ta kawa bardzo, bardzo dobra. Robimy kawkę, już trochę, zobaczcie, jej wypiliśmy. Ja taką jedną łyżeczkę, ale Ojejku, słuchajcie, jak ona przepięknie pachnie, no musi, musielibyście po prostu ją sami poczuć. Taka y, naprawdę dobra kawa, porządna, o, może tak, porządna, dobra kawa. Dobra, ja sobie zalewam, niech ona się zaparzy. Babcia mi powiedziała, że taka kawa musi się troszeczkę zaparzyć, znaczy moja mama, bo ja zawsze, wiecie, tak i ciach, i koniec. Dobra, zostawiam sobie tak, doleję sobie zaraz mleczka i chodźcie, pokażę Wam, co ja tu dzisiaj będę testować. Firma X-Blitz e, napisała do mnie, czy nie chciałabym przetestować takiej kamerki. W pierwszym, pierwszym momencie, jak czytałam e, maila, pomyślałam sobie, mm, ale moje dziewczyny są już duże, po co mi taka kamerka w ogóle? No wiecie, do moich dziewczyn już nie używam kamerek. Ale później tak sobie pomyślałam, mówię, ale kurczę, przecież ile młodych mam mnie ogląda, ile przyszłych mam, ile młodych dziewczyn ogląda. Więc myślę, że to jest e, dobry pomysł, żeby przetestować taką kamerkę i powiedzieć Wam, e, no pokazać w ogóle, jak to wszystko wygląda, bo ja sama też z ciekawości, powiem Wam, nie miałam z monitorkiem mm, elek- elektronicznej niani. Miałam tylko taką, wiecie, normalną, y, która się popsuła i niestety <laughs> została już wyrzucona od razu. Także otwieram i pokażę Wam, co tutaj jest. Otworzyłam pudełeczko i jest tak, instrukcja użytkowania. I ptaszyna śpi, jak Wam mówiłam, więc yy, może położymy tam u ptaszynki, zobaczcie. Jakie, jakie to jest lekkie. Do ładowania są tutaj dwa kabelki. Tutaj mam taką półeczkę dla siebie, podłączyłam i akurat dwa miejsca w kontakcie były, więc super, ładują się. I tu zobaczyłam instrukcję obsługi, więc muszę tu sobie przeczytać, zapoznać się ze wszystkim. O, patrzcie, włączyłam. U. Dobra. Aj, to wszystko trzeba. O, widzę siebie, patrzcie. Jak słychać? dwadzieścia sześć stopni pokazuje jakiś czas, trzeba to wszystko poustawiać. Tylko gdzie jest... A, to tutaj ustawiam sobie. A zobaczcie, widzicie mnie? Dobra, to tak, tutaj sobie ustawiam, tu jest kamerka, więc ja sobie tak ustawię ją na siebie. I teraz patrzcie, widzicie mnie w kamerce, więc tak, ten e, monitorek zostawiam tutaj sobie, a ten tutaj, o, idzie do pokoju, do ptaszynki. Także podładuję się troszeczkę, muszę zobaczyć, ile to się powinno ładować. I tu słychać, jakie echo. Dla mamusiek właśnie, które są wyczulone i które, wiecie, jak to patrzą na swoje dziecko, co chwilę otwierają drzwi i wchodzą do pokoju, patrzą, co się dzieje, albo w nocy. E, tak naprawdę tylko zergniecie, e, czy wszystko jest ok, czy dziecko śpi i możecie spać dalej. Dużo ułatwienie jest. Bateria dalej się ładuje. Patrzcie, jak ptaszyna śpi. Będziemy zerkać, co ona robi, jak wstanie.
Póki ptaszyna śpi, ja piję sobie tą kawkę i mam ją tutaj na oku. Tutaj wzięłam, bo mi przyszedł nowy zegarek. O, towarzystwo przyszło. Nie pokazałam Wam.
Ja to ugotowałam.
A, przyszło. Ugotowałam, ugotowałam dla Ciebie. Z Daniela Wellingtona. O, to Oskarek, jaki śliczny Ty jesteś. Przyszedł zegarek. Cześć, Oskarek, fajnie było na basenie?
Nie.
Tak, a kto tu śpi, zobacz.
Mija.
<laughs> Mija, poznałeś ją? Mam taką kamerkę teraz, wiesz?
Tak. No.
Tutaj jest nowy zegarek. Fajny?
Tak.
Podoba Ci się?
No.
No super! Cześć, kocie.
Mama.
Jak było na basenie?
Mama. Fajnie, sama pływałam.
Sama?
No.
A jak to sama? A w czym pływałaś?
Kole.
A, i sama. A ty, Oskarek, pływałeś sam?
Nie.
Nie, bałeś się trochę?
No. No, ale, ale, ale tata też nie trzymał.
Aha, to sama i z pomocą trochę tatunia, tak?
Tak.
Proszę bardzo, dzieciaki tutaj po basenie jak wcinają. Dobre?
No. Tak.
No i co tutaj jest, powiedz, Lileczka?
Brokuły, kalafiorek,
Mhm. Mhm.
rybka,
Mhm.
basen,
Basien. <laughs> To jest, tak? I marcheweczka.
makaron, i marchewka i masło.
I patrzcie, oni siedzą na jednym krześle. Tutaj siedzicie wy, Oskarek na jednym krześle, ty z Lili.
No.
Takie agenty. O, Mijeczka się budzi, patrzcie, jak się rusza. Jak widzieliście, <laughs> ptaszyna wstała, wierciła się, słuchała ym, i powiem Wam, że ta bezprzewodowa elektroniczna niania jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Pogoda troszkę się zmieniła, ale są delikatne kałuże. Jak są kałuże, to trzeba założyć kalosze. I tutaj pokażę Wam, jakie kupiłam dziewczynkom e, kalosze. Tu ptaszyny jedne i drugie. Proszę bardzo. Lili ma już na nogach swoje kaloszki. I patrzcie, ptaszynka też ma na nóżkach i swoje kaloszki. Ptaszynka, ale ty założyłaś na złą nogę.
A, a ja na dobro?
Ty na dobrą. Znowu sytuacja się przedstawia jak z basenu. Na basen szliśmy na nartach. Na złą nogę. O tak, ślicznie, ptaszyneczka, zmieniamy.
Patrzcie, jakie mają fajne koszulki.
Drugą.
Na drugą, no.
A ja drugą.
Tak. Super. Mają fajne koszulki dziewczynki. Koszulki są z Reserve. Piękne koszulki.
A spodnie?
Kolorowe. A spodnie z H and M-u.
A, a, te, a te buty gdzie kupiłaś?
A te kalosze kupiłam y, matres, metres, jakiś taki sportowy. Tak, z H and M-u spodenki. I zobaczcie, no takie cudowne. I na dworku już tu się powróciły. Jak na dworku będziemy, to pokażę Wam, bo jeszcze Oskarkowi kupiłam.
Ale nie.
No ty czyste masz, ale zobaczcie, no są takie czaderskie. Nie widziałam takich fajnych kaloszku, kaloszek, kaloszków.
Ale nie.
Lili ma fioletowe, a ty masz takie różowe.
Ale nie.
A Oskarek jaki ma kolor?
Niebieski.
To pokażemy też Oskarka, tak? Dziewczyny gotowe?
Tak.
Idziemy na dworek? To idziecie z tatuniem, a ja jeszcze tutaj coś zrobię i lecimy, ok? No, buziaczek.
Mama też.
Mm. Mama też przyjdzie, no. O, ba, pięknie, okej.
Mm. Mama też.
Mama też. A tatuś sprząta. Proszę bardzo. A to jest taka kuchnia. Otwarta. A tam jak widzicie jest łazienka. Dobrze jest taką kamerkę, nie nawet dla takich niemowlaczków, ale dla takich starszych dzieci ułożyć u nich w pokoju, jak one są na górze, to ja wiecie, na dole na przykład gotuję obiad i tak naprawdę nie wiem, co one tam wyprawiają, tylko to tak podsłuchuję. Jak gadają sobie, to wiem, że coś się dzieje i jest okej, ale jak jest cisza, to wiadomo, że dzieci coś kombinują. I to jest też super rozwiązanie. Ustawić sobie kamerkę gdzieś wysoko, żeby obejmował cały pokój i wtedy tylko zerkam, co tam moje małe flonderki robią. I to jest super pomysł, a nie chciałam tej kamerki. Mówię, po co mi taka kamerka? Przecież moje dziewczyny są takie duże. Po co mi w ogóle testowanie? Założyłam sobie mój e, nowy zegareczek. Ubrana jestem, zaraz Wam się pokażę taką bluzkę mam zwykłą e, i spodenki i te klapeczki. Tak szybciutko Wam się pokażę. E, także tak, tyle by było dzisiaj o tej niani. Me, mega, mega, mega fajna i zostawiam ją. Będę podglądać dziewczyny, co tam w pokoju e, kombinują. A takie piękne kalosze ma Oskarek. Co to są kaczorki?
Kaczory.
A skakałeś po kałuży już?
Nie.
Jeszcze nie?
No.
No to trzeba i skakać.
No, ale nie było kalorii. Kalorii.
Nie było?
No.
Uuu. Idę już. Oczywiście tysiąc miliardów rzeczy mam. Mam tak aparat i mam na sobie tą bluzeczkę. To z Evian Art, to już Wam pokazywałam. Mam spodnie takie zielone, przecierane chyba z Zary albo z Bershki i tu mam z Renisius buty. Wzięłam sobie sweterek, spodenki dla dziewczynek i lecę do nich. Stasinka idzie Mady Padus, proszę bardzo. O, i piłeczka też?
Muka.
No mokra piłeczka, no. Ja mam wziąć? Dobrze, to ty skacz. O cię, Florek. <laughs> Ale super.
Mamu, gdzie mogę?
No mokro, to chodź idziemy. Mamunia wzięła spodenki nowe.
Halo, jesteś? Dziewczyny zmieniły buty, proszę bardzo, już mają zwykłe. O, sandałki świecące. Co jemy, tatuś?
Dajemy pączki.
Jemy pączki.
Po cichu.
Du, du, du.
Bo już dziewczyny jadły.
Jednego na pół?
Chyba tak.
A z czym?
Zobaczymy.
Ze śliwką?
Może być.
Dobra, no to jedziemy pączki. Idziemy? Dzień dobry.
Mamo, mogę
Co chcesz?
zobaczyć.
Nie dostajesz? Dobrze, możesz zobaczyć. A kuku, dzień dobry się mówi.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tatuś płaci. Płaci, bo nie mam rączki.
To wszystko będzie?
To wszystko.
One jednego na pół i my jednego na pół?
Nie, no co ty. <laughs>
Ja tu działkuję dzieciaki.
To, to jasne, widzę dzieciakom działki.
Masz wolny powidał.
O nie?
No ja.
Jakie mariole? A ja mam szminkę, cała się ufajdaczę. Pachną kwiatuszki?
Ja, ja.
Takie ładne? Mmm. A te też pachną pewnie jakoś. Też. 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 Też.